Don't tell me how many hours.
Dzień dobry, tu Kazimierz. Za chwilę, proszę Państwa, będziemy przejeżdżać przez Bay Bridge. Jest to most.
I like McDonald's.
Jest to most nad zatoką Chesapeake Bay. Nad, nad zatoką Chesapeake. Zatoka oblewa półwysep Delmarva Peninsula. Delmarva to jest, składa się z pierwszych liter wyrazów Delaware, Maryland, Virginia. Taka nazwa jest tego półwyspu. Z jednej strony otoczony jest półwysep Delmarva Oceanem Atlantyckim, a z drugiej strony właśnie tą zatoką Chesapeake Bay.
Didn't know what
Most, na który za chwilę będziemy wjeżdżać,
No, no, us, but
ma długość
we know
cztery przecinek trzy mili, czyli siedem kilometrów. W przeliczeniu na kilometry to jest siedem kilometrów. Posiada trzy pas, pasy w każdą stronę. Widzimy po prawej stronie zatokę i po prawej stronie zatokę. Tam druga część mostu też dwa pasy w drugą stronę. W jedną stronę są trzy pasy, w drugą stronę dwa pasy. Mogą przepływać statki w najwyższej części. Most ma wysokość sto sześćdziesiąt stóp, to znaczy około sześćdziesiąt metrów wysokości. To tyle co osiemnaście pięter. Mogą przepływać bardzo wysokie statki pełnomorskie do portu w Baltimore. Tu jest ten most i za chwilę będziemy przejeżdżać przez tą część wysoką. Na razie jedziemy pod górę. Na razie jedziemy pod górę. Zachód słońca, tam widać słoneczko jak zachodzi. No i po prawej stronie jest zatoka, mnóstwo wody i po lewej stronie też zatoka, mnóstwo wody. Tak wygląda ten most. Cały czas proszę zwrócić uwagę, jedziemy. Szybkość speed limit pięćdziesiąt na godzinę, to jest około siedemdziesiąt pięć kilometrów na godzinę. I tak Państwo widzicie trzy pasy. I za chwilę będziemy przejeżdżać przez tę część najwyższą, najwyższą, gdzie przebywają statki.
Konstrukcja tego mostu w większości na palach, a ta część najwyższa jest konstrukcja mostowa specjalna, żeby mogły przepływać szerokie statki. Jest to dosyć nieciekawe wrażenie, tak wysoko nad wodą, nad oceanem. Niektórzy z Polski tutaj boją się w ogóle przejeżdżać przez ten most. Są w stresie, w wielkim strachu, ale niestety trzeba przejechać, bo innej rady nie ma. Ten most jest na trasie pięćdziesiąt, droga ekspresowa numer pięćdziesiąt. Prowadzi właśnie z Ocean City, z Salisbury do Waszyngtonu, do Baltimore. No, do tych miast potem można dalej jechać e, do Marylandu, do Virginii Zachodniej i do stanu Ohio. O, tu za chwilę będziemy przejeżdżać przez tę część najwyższą. E, ta część najwyższa jest konstrukcji wiszącej. Jest zbudowane tak jak most wiszący. Wczoraj tu był wypadek. Ciężarówka popchnęła samochód osobowy i samochód osobowy wpadł do zatoki. Kierowała tym samochodem osobowym dziewczyna, która wyskoczyła w odpowiednim momencie, umiała pływać i dopłynęła. O, tutaj jest miejsce tego, tego wypadku. Tutaj.
Scaffolding just for painting. This is how they repaint. Oh, this equipment is just, they build this just for painting.
No tutaj John tłumaczy, że to wyposażenie, te urządzenia to są do, do malowania naszykowane. Tu co widzicie Państwo na lewo, na prawo, e, są barierki, są pomosty. To,
That's how they walk up these, so they can walk.
to wszystko jest naszykowane, żeby można było przechodzić i żeby można
They walk all the way up.
do malowania.
You see they're wrapping, painting.
Wszystko przygotowane do malowania, w związku z tym, że woda jest tutaj morska, jest ocean and salt.
This bay.
Bay, bay, but salt water.
Uh, salt air. Salt.
Salt water and corrosion.
Big correct.
Big corrosion. Jest to zatoka, no ale woda jest morska, słona i powoduje silną korozję, dlatego musi być most malowany, must be painted every two, three years.
No i tak wygląda dalej ten most. Teraz trochę powiększę.
They, they paint all year, every year.
O. A, tu John mówi nawet, że mal-,
They must paint under also.
malowanie nawet przeprowadzane jest co roku. Co roku również, również pod spodem, jak również ten drugi most.
And other bridge.
Bo tu są e, dwa mosty. Jeden ma trzy pasy w kierunku Waszyngtonu i drugi most jest, e, ma dwa pasy. This second bridge, two lanes. Two lanes.
Two lanes.
I drugi most ma dwa pasy z Waszyngtonu do Ocean City, do Salisbury, do Ocean City. No i tu już jeżdżamy tak z górki, bo tutaj z tej wysokiej części podwyższonej, tam mówiłem sześćdziesiąt metrów wysokości, osiemnaście pięter, nie jest taki wysoki, żeby mogły przepływać statki pełnomorskie. Statki pełnomorskie. No i tu już się kończy ten most. Jechaliśmy siedem kilometrów, około pięciu minut. Także most robi duże wrażenie. Przejazd przez ten most robi duże wrażenie.
And, <clears throat> and this was built uh, in very short time. Just, I think they built this bridge in just under two years.
No, mówi John, że w bardzo krótkim czasie ten most został wybudowany w ciągu trzech lat. W ciągu trzech lat został zbudowany po wojnie. Także tutaj już jest koniec tego mostu. Dzięki za oglądanie. Do widzenia, do usłyszenia. Bye bye.